Witajcie w nowym filmie o jednym z najbardziej urokliwych i fascynujących miejsc w Niemczech. ZOO Ulm. 12 lat mieszkam w Niemczech i nigdy tam nie byłem. Teraz już wiem, że to powód do wstydu. Czy jesteście gotowi na podróż po kameralnym, ale jakże urokliwym zoo? W samym sercu historycznego miasta Ulm znajduje się to miejsce, które zachwyca nie tylko swoją różnorodnością gatunków, ale też pięknymi, naturalnymi wybiegami i nowoczesnymi rozwiązaniami ekologicznymi. Przygotujcie się na spotkanie z egzotycznymi zwierzętami i bardzo pokaźnym działem akwarystyki. I tutaj muszę się przyznać, że w sumie to najbardziej mnie skusiło, żebym jednak wybrał się do tego zoo. Zapraszam na film o ZOO Ulm, gdzie każda wizyta staje się niezapomnianą przygodą. Pomyślałem, że tym razem nie ma co was rozpraszać, nie ma co komentować. Po prostu za narratora tym razem będzie jakaś nastrojowa muzyka. Nie przedłużając, zapraszam na film. A my jeszcze raz połączymy się pod koniec filmu.
Muszę teraz Wam podziękować za to, że oglądaliście ten film i tak naprawdę byliście ze mną podczas zwiedzania ZOO Ulm. Mam nadzieję, że mój film przybliżył Wam piękno i różnorodność tego wyjątkowego miejsca, a także może zainspirował do odwiedzenia tego uroczego zakątka Niemiec. Oczywiście z głównym punktem obowiązkowym ZOO Ulm. Dlatego, że jak wszyscy wiemy, zoo to nie tylko dom dla wielu fascynujących zwierząt, ale również przystań, która łączy edukację, zabawę i ochronę przyrody. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i zasubskrybować mój kanał, aby nie przegapić kolejnych przygód akwarystycznych w kolejnych ciekawych miejscach. Do zobaczenia, akwaryści, w następnym odcinku. Cześć!